Witam, witam. Wleciało karmienie. Nie udało mi się w tym tygodniu wyczyścić filtra, także jeszcze jest trochę zarośnięty. Może jutro. Karmimy rybki. Nie były karmione, krewetka już wyszła. No co mam zrobić? Nie poradzę nic na... Patrzcie, jaka tam ładna, duża. No co chwilę ma jajka w tym pod sobą. Musiałbym ją przełożyć do słonej wody, może by coś z tego było. No ale piękna, piękna wyrosła. Piękna wyrosła, niech sobie rośnie dalej. Moich glonojadów nie zatrzymam niestety przy kopaniu. Musiałbym tu jakieś kamyki włożyć, no ale jak włożę tu, to wykopię z drugiej strony. Także będę myślał nad zmianą podłoża. Zmianą albo dosypaniem żwirku. Odsysam cały czas to, co wykopują, ten podkład. Dosypię jakiegoś grubszego piasku, prawdopodobnie jakiegoś żwirku, ale to nad morze jak pojadę, to coś tam przecedzę, przesieję i zobaczymy, co z tego wyniknie. Roślinka, tak jak mówiłem, chwila nieuwagi, nie dałem odżywki, no i wypadły dziury w niej. Następny liść pięknie rośnie, także podałem podwójną dawkę. No jak daję podwójną dawkę, to widzicie, co się dzieje z moczarką kanadyjską. I tutaj wleciała nowa, nowa roślinka. Nie było czasu dzisiaj jej w ogóle jeszcze włożyć, także na razie rośnie sobie tak, tak jak przyniesione ze sklepu. Lilia daje radę, nie wypuszcza dużych. Tam obciąłem, też nie wyciągnąłem jeszcze, tam coś się wykopało. No nie mam kiedy, nie mam czasu. Jest tyle rzeczy do ogarniania, że no czas by się znalazł, ale to nie były po prostu rzeczy, które są na mus. Zobaczcie, jak w rysach tutaj rosną. Nie wiem, czy wy to zobaczycie, widzicie? To jest chyba, nie wiem, czy to jest krasnorost, czy nie. Tej szyby rzadko kiedy czyszczę. I zobaczcie, tu jest rysa, no i w rysach osadzają się po prostu glony i z nich rosną. Przednią szybę częściej staram się obczyścić, a tylnych bocznych nie za bardzo. Nie ma takiej potrzeby. Jakieś tam zawsze jedzonko dla rybek zostaje. Popatrzcie, jak pięknie kiryski sobie tu buszują. Już to zaraz zacznie coś spadać, także będą zadowolone. No taki szybki update'ik, no tak jak mówię, coś tu zrobimy z tym podłożem, bo nie jestem zadowolony. Kulki też wychodzą z tego podłoża, wszystkie ten niby 3 miesiące mają wystarczyć nawóz, a co chwilę tylko wychodzi na piasek, także no z piasku nie jestem zadowolony. Popatrzcie, jaki smok wawelski się tam wyłania. Piękny, nie? No urósł, zobaczymy, jak będziemy. Ma mieć 12 cm, czy będzie większy? No zobaczymy. Na razie jest chyba już w szczycie formy, wielkości. Ładny, ładny. Ładny tam sobie siedzi i buszuje. O, wleciał, trochę czerwieni nabrał. Tam właśnie lubi przesiadywać, albo tu, albo jeden tu, a drugi tam. Tak sobie przesiadują i I tyle. Patrzcie, jakie ładne kiryski. Też ładnie się wybarwiły. Piękny, duży. Piękny, duży. Także duże rybki. Neonki, no słabo, no słabo. Neonki mi jakoś takie wychudzone troszeczkę. Nie wiem, czy po prostu większe ryby ich nie przeganiają. Zobaczcie, co tu się dzieje. Widzicie? Neonki zawsze są tam gdzieś z tyłu. Starają się cokolwiek dziubnąć. Nawet kreweta przyleciała. No tutaj głodówka chyba była jakaś. Nie, no wczoraj też dostawały coś, tylko wczoraj wsypywałem, a dzisiaj jest tabletka na szybę. Także jest tu walka, jest tu walka. No nic, to tyle na dzisiaj. Będę robił w akwarium, może jutro coś tam wam nagram. Będę robił sprzątanie, o, nawet kirysek podleciał do góry. Tak się wydaje, że te, wiesz, ryby są bardzo głodne, że je nie karmię. No nie no, karmię je. Karmię je, ale nie za często. No, czasami jak nie nakarmię jeden dzień, no to lepiej dla rybek. Wrzucam im czasem pokrzywę, czasem tabletkę, no zależy. Na noc staram się tabletki, algi, coś żeby spłynęło na dno, żeby kiryski miały sobie co w nocy pokąsać. No i tyle, no. No ale widzicie, rybki coraz większe, coraz więcej potrzebują zjeść. Także czekam. Nic nie kupuję do tego akwarium, czekam. Po prostu daję po prostu czas i zobaczymy, co się wydarzy z rybkami. No okej, no to tyle na dzisiaj. Zapraszam do następnego sprzątania akwarium. Coś tam ogarniemy, podczyścimy ten filtr. No i tyle. Jak się Wam podobało karmienie, no to rzućcie jakiegoś suba, jakiś komentarz i oczywiście łapkę. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia następnym razem.